Uwaga, klikam i mamy świecącą jedynkę, czyli to oznacza, że tutaj będzie coś w tym megaboxie. 3, 2, 1 i kolejna jedynka pod rząd. Co tu się w dzisiejszym odcinku dzieje, to ja totalnie nie mam pytań. Tu uwaga, klikam i trzy skrzynki pod rząd i w każdej skrzynce świecąca jedynka. Nie! To, co się dzisiaj dzieje, to jest jakiś totalny, słuchajcie, hit. A teraz lecimy z pakietem oznak, a więc uwaga, klikamy. Siema, jestem Trzeci, a w dzisiejszym odcinku odbiorę sobie nagrody w karnecie zadymiarskim sezonu trzeciego od poziomu 61 do poziomu 70. Tak jest, ukończyłem już, jak widzicie, tutaj karnet, a więc dzisiaj sobie właśnie te wszystkie nagrody odbiorę. No ale tutaj nie przedłużając, oczywiście zanim to zostawcie łapkę w górę pod tym filmem, będzie mi naprawdę bardzo, bardzo miło. Oraz będzie więcej takich openingów, bo naprawdę mam przyszykowane już kilka takich mega grubych openingów, także no myślę, że warto. Oraz zostawcie oczywiście subskrypcję, najlepiej wraz z dzwoneczkiem, abyście otrzymywali powiadomienia o moich filmach i abyście po prostu byli na bieżąco z moimi wszystkimi filmami, bo jeśli lubicie Brawl Stars, no to mój kanał was na pewno zainteresuje i zaciekawi. Oraz zapraszam was do opisu tego filmu, ponieważ tam znajdziecie moje wszystkie social media oraz znajdziecie tam również mój klub Brawl Stars, który jest Top 100 Polska, więc serio warto zaglądać do opisu i warto wbijać do mojego klubu. A więc szybki dzisiaj wstęp, no i od razu pokażę wam tutaj moje szanse, a więc zwróćcie uwagę, że szanse na trafienie legendy, bo brakuje mi tylko w tym momencie Sandiego oraz Amber, wynoszą 0,2966%, więc no co jak co, ale są one naprawdę mega, mega duże, no i tutaj myślę, że możemy dzisiaj coś trafić. Okej, w takim razie tutaj przechodzimy sobie do karnetu i przechodzimy do nagród, a więc uwaga, lecimy najpierw od znaka, także odbieramy sobie tutaj oznakę do Colette i lecimy sobie z Big Boxem. No i pierwszy Big Box mamy monety, dobra, dalej gemy, 20 gemów, to się na pewno przyda na przyszłość na karnety oraz skiny. Dalej tutaj mamy kolejną emotkę do Colette, odbieramy sobie oczywiście tutaj te emotki. Dobra, kolejna skrzyneczka, tym razem Brawl Box. Megaboxy sobie zostawię na później. Dobra, lecimy teraz z Big Boxem, no i tutaj mamy na razie same monety i kolejna emotka do Colette, także tutaj fajnie, bo te emotki są naprawdę limitowane, więc tutaj warto, no warto po prostu je odbierać i wbijać, no i kupować karnety. Także dobra, lecimy sobie tutaj monety odebrane, teraz Big Boxik, no i mamy tutaj znowuż monety, tutaj kolejna emotka do Colette, dobra, dalej 500 monet, całkiem sporo. Dobra, dalej ostatnia emotka w tym karnecie do Colette, także uwaga, tutaj piękna emotka. No i dobra, mamy tu też pakiet oznak, ej, szczerze mówiąc zapomniałem, że mamy tutaj pakiet oznak, ej, to będzie dzisiaj mega ciekawe, serio, dzisiaj się będzie mega grubo działo, tutaj mamy jeszcze dużo megaboxów. No i dobra, słuchajcie, my się tutaj przechodzimy sobie od razu do megaboxów, a więc uwaga, pierwszy megabox klikamy i trzymajcie kciuki, zostawcie łapkę w górę, to wtedy będą większe szanse, że coś wypadnie i uwaga, klikamy i No 500 monet, ale jeszcze przed nami kilka megaboxów i no i jeszcze tutaj za punkciki sobie dobierzemy zaraz skrzyneczki, także uwaga, tutaj megabox numer 2, uwaga, klikam i mamy świecącą jedynkę, czyli to oznacza, że tutaj będzie coś w tym megaboxie. Dobra, słuchajcie, ja już tutaj jestem szczerze mówiąc zadowolony, no bo już tutaj coś w tym openingu mamy, także tutaj do tej pory nic nie było, ale teraz może to będzie legenda. A więc uwaga, klikam, otwieram i... A, już myślałem, ale mamy tutaj gadżet do Bulla Tupacz. Byk może przerwać super atak i spowolnić wszystkich przeciwników na 1,5 sekund potężnym tupnięciem. Fajnie, gadżet do Bulla, najnowszy gadżet do niego, więc tutaj fajnie, gadżecik, fajnie mieć taki gadżet. W ogóle wydaje mi się, że mam tutaj bardzo możliwe, że wymaksowanego już Bulla. Tak, mam już teraz, słuchajcie, wymaksowanego Bulla, bo brakowało mi teraz tego gadżetu, odkąd on został dodany do gry. Dobra, otwieramy sobie tutaj ostatniego megaboxa, oczywiście jeszcze za chwilę będą punkciki, za te punkciki pewnie też będą skrzynki. Także uwaga, klikam 3, 2, 1 i kolejna jedynka pod rząd. Co tu się w dzisiejszym odcinku dzieje, to ja totalnie nie mam pytań. Ej, co tu się dzisiaj dzieje? Dwa megaboxy pod rząd i mamy dwie świecące jedynki. Wow, <laughs> naprawdę, mocno się dzieje, a więc uwaga, klikamy i... No i tym razem mamy Star Power, ale tutaj słuchajcie, idziemy coraz bliżej legendy, no bo najpierw gadżet, później Star Power, więc teraz słuchajcie, kolejna legenda. Tutaj mamy już jakby tak naprawdę wszystko oprócz legendy, także tutaj przeczytajmy sobie opis tego Star Powera. A więc jest to Star Power do Bibi, pozycja obronna. Jeśli pasek Turbo Bibi jest w pełni naładowany, wszelkie doznawane przez nią obrażenia są mniejsze o 30%. Naprawdę fajny Star Power, fajnie, cieszę się, tutaj już mamy jeden gadżet, jeden Star Power w dzisiejszym openingu. No i dobra, zobaczmy, co my tutaj mamy. Mamy tutaj punkciki różne. Dobra, odbieramy sobie, słuchajcie, te punkty. No i tutaj mamy Big Boxa, a więc odbieramy sobie tutaj Big Boxa za punkty. Uwaga, klikam i trzy skrzynki pod rząd i w każdej skrzynce świecąca jedynka. Nie! To, co się dzisiaj dzieje, to jest jakiś totalny, słuchajcie, hit. Ja! Co tu się dzisiaj dzieje, czegoś takiego to... Nie no, coś takiego to się tak rzadko zdarza, słuchajcie. Nie, serio, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, bo... Wow, co tu się dzisiaj dzieje, to totalnie nie mam pytań, no... Dobra, nie przedłużam i klikamy. Uwaga, był gadżet, był Star Power i uwaga, teraz klikamy, może tutaj będzie legenda i... No dobra, mamy tutaj gadżet, ale jest to, słuchajcie, gadżet, który jak to nagrywam, no i jak to opublikuję, został w dzisiejszym dniu dodany. A więc tutaj bardzo ciekawe, dzisiaj mega grubo się tutaj dzieje. To jest najnowszy gadżet, dzisiaj został właśnie dodany. No i dobra, gadżet do Bea, Dziki Rój. Bea wypuszcza rozdrażnione pszczoły w liczbie 3, które oddalają się od niej po spirali, zadając obrażenia rosnące wraz z odległością. Maksymalnie 1000. No naprawdę fajny gadżecik tutaj do Bea. Do Bea mam już teraz dwa gadżety, mam jeszcze do niej jeden Star Power. No i dobra, to sobie damy sobie tutaj jeszcze po dwa żetonów, a my tutaj no naprawdę ciekawie się dzisiaj dzieje i otwieramy sobie tutaj dalej. Więc tutaj już tutaj widzę, że tutaj nic nie mamy, więc mamy tutaj jakby teraz samą końcówkę i na sam koniec pakiet oznak. Ja się tego już nie mogę, słuchajcie, doczekać. Dobra, klikamy za to i mega box, więc odbieramy sobie mega boxa. Tutaj myślę, że może być grubo. Jak tutaj już 4 skrzynki pod rząd, to będzie świecąca jedynka, to ja totalnie, no nie będę wiedział, co powiedzieć.
W takim razie dobra, klikam, uwaga i... No dobra, to już by była przesada, jakby 4 skrzynki pod rząd to by była świecąca jedynka, to już tutaj bym chyba, nie wiem, fikołki jakieś walił, także tutaj no, to już by była <laughs> jakaś przesada, więc tutaj nie ma co się dziwić, ale mamy, słuchajcie, jeszcze jedną szansę, ostatnia skrzynka w dzisiejszym odcinku, uwaga, zobaczymy, ostatni megabox, ostatnia nadzieja, uwaga, klikamy, no i dobra, tutaj już same monety oraz mamy jeszcze tutaj podwajacz żetonów plus 200, a więc no naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Okej, a więc generalnie pewnie jesteście ciekawi, czy odbiorę sobie tego skina Trixie Colette i tak jest, odbiorę sobie go, ale słuchajcie, odbiorę sobie tą nagrodę w osobnym odcinku, ponieważ nagram z tego skina taki osobny odcinek, także tu też macie przy okazji zapowiedź jednego z kolejnych odcinków na moim kanale, także dzisiaj tego skina nie odbiorę, ale spokojnie odbiorę go w jakimś innym odcinku, a teraz lecimy z pakietem oznak, a więc uwaga, klikamy i mamy tutaj takie odznaki. Nawet myślałem, że to będzie jakby taka, zapomniałem, że to tak się od razu otwiera, a więc no tutaj emotka do Barleya, emotka do Tary, no i mamy emotkę do Mortisa, który pokazuje łapkę w górę. Naprawdę fajne emotki, mamy, słuchajcie, dwie emotki do Barleya, co ciekawe, do Tary, taka jakby wygląda mi ona taką na, w sumie nie widzę jakiejś różnicy pomiędzy zwykłą emotką do Tary. Mamy tutaj jeszcze również emotkę do Mortisa, który pokazuje łapkę w górę. Ta emotka podoba mi się najbardziej, no i w sumie do tej pory jest to moja ulubiona emotka, którą posiadam, z tych oczywiście trafionych z pakietu oznak, a więc no tak to tutaj wygląda. Okej, a więc w dzisiejszym odcinku to już wszystkie nagrody, a więc mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeszcze tutaj na sam koniec pokażę wam, jakie mam teraz mega wielkie szanse na trafienie legendy, a więc zwróćcie uwagę 0,3066, no i takie duże szanse to naprawdę już tutaj gwarantuję wam, że niedługo trafię tą legendę na pewno. Także bądźcie na bieżąco, subskrybujcie mój kanał, łapkujcie ten film, to będzie szybciej, będą już szybciej kolejne openingi, bo mam naprawdę tutaj przygotowane kilka openingów takich przemocnych, także jak już tutaj powiedziałem wcześniej. No i przejdźmy sobie do podsumowania. A więc w dzisiejszym odcinku trafiłem sobie, słuchajcie, tutaj gadżet do Bulla, tupacz, no i tutaj mamy już, jak widzicie, wszystko do Bulla. Dalej mamy tutaj trafione w dzisiejszym odcinku Star Power do B i B, znaczy do Bibi, no i jak widzicie tutaj pozycja obronna i Bibi również mam w tym momencie wymaksowaną. No i dalej co my tutaj mamy? Mamy tutaj gadżet do B, no i tutaj jest to najnowszy gadżet, który został dodany dzisiaj, Dziki Rój. No i słuchajcie, tak to wygląda, to już chyba niżej nic nie mamy. Tak jest, dokładnie niżej już nic nie ma. A więc ja już, słuchajcie, nie przedłużam, a więc w dzisiejszym odcinku to by było na tyle, więc mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, to nie zapomnijcie o łapce w górze, bo naprawdę było dzisiaj grubo. No i pamiętajcie, że jak tych łapek w górę będzie dużo, no to nagram właśnie kolejny opening, także warto łapkować, no i również subskrybujcie, najlepiej wraz z dzwoneczkiem, abyście otrzymywali powiadomienia o moich filmach, no i między innymi powiadomienia o kolejnych openingach na moim kanale, no bo gwarantuję wam, że już niedługo, już w najbliższych openingach trafię tą legendę, a więc no warto być na bieżąco. Dobra, ja już nie przedłużam, napiszcie w komentarzu 3, bo trafiłem dzisiaj 3 rzeczy, a ja przypnę wam serduszko. A więc w dzisiejszym odcinku to już by było na tyle, także ja już tego nie przedłużam, także to było na tyle, trzymajcie się, no i cześć!